Dobra, to co, lecimy sobie dalej z naszymi przygodami w Don't Starve Together. I naszym celem jest pójście, zabicie tego moba tam. Mamy włócznie przy sobie oraz zbrojkę, to nam powinno całkowicie wystarczyć. Okej, tutaj są te kozy. One są niebieskie. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Czy już mogę zobaczyć ten itemek, który chciałem wam pokazać? Chyba nie. Czekajcie, on może być w czarnej magii. Nie, no nie, nie, tutaj nie ma go. Okej, ale jest coś, z czym możemy robić... Kurde, źle pobiegłem całkowicie. Najgorzej. Czekajcie. Chcę sobie zobaczyć, jakie tutaj rzeczy możemy robić. Wszystko się robi coś ze zgniłego mięsa prawie. Tego zgniłego mięsa mamy zawsze w opór, więc fajnie. Lecimy sobie w dół. Mam nadzieję, że ta walka z tym mini-bossem pójdzie nam sprawnie i po prostu go rozjedziemy. W dzień jak będziemy wracać, to też dojedziemy te świnki, które tutaj sobie mieszkają. Jak daleko jeszcze nam zostało tutaj? Dobra, jeszcze będziemy mieli troszeczkę czasu, ale to nie szkodzi. Niby mógłbym podpalić sobie te drzewa tutaj. No i w sumie to zrobię. Wezmę sobie łopatę. Powycinam te krzaki. Kurde, ale tu zaraz się rzeźnia zrobi. Mam nadzieję, że chatę tej śwince nie spalę. Mogę ją spróbować uratować w sumie. Czekajcie. <laughs> Dobra. Ratowanie na ostatnią chwilę domku świnki. Ej, ja to chyba jednak jestem dobry dla nich w tej grze. Chyba że ta świnka zacznie tutaj gasić zaraz. Zaraz zobaczymy. Nie no, ja myślę, że ona powinna bronić swojego domu. Dobra. O nie, pali się. Dobra, to tego już nie ugasimy. Trzymajmy kciuki, że to nie przejdzie na tą stronę. Starajmy się tutaj wszystko wykopać. To, co możemy, żeby zachować jak największy dystans. Podpaliłem ten las tak trochę znacznie, trochę mocno, trochę bardzo mocno, bo z tego co widzę, to on się cały spali. <laughs> Dobra, może trochę przesadziłem. Co? Troszeczkę z deczka mi się przesadziło. Dobra, tutaj to już raczej nie powinno się przedostać dalej. Dobra, widzę, że się jednak przedostaje dalej. Dlatego ugasimy sobie. Okej, tutaj O nie, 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 nie. Dobra, zdążyliśmy podnieść tego. To chata świnki jak tam się trzyma, powinna się trzymać dobrze, bo... O nie, czekajcie. Tutaj trzeba jeszcze to szybko wyciąć, żeby się przez to nie podpaliło to i reszta nie poszła. Dobra, to co? Lekko kontrolowany pożar lasu. <laughs> Trochę spory pożar lekko kontrolowany lasu. Ej, mam 65 stopni. Chyba życie zacząłem tracić przez to. Okej, okej, okej. Tutaj musimy wyciąć te drzewo. Nie mogę pozwolić, żeby to się zapaliło. Gdzie jest łopata? Kurde, skończyła się? Nie, no tutaj jest. Kurde, szybko to trzeba... A nie, dobra, może to jednak się nie zapali. No i widzicie, taka dziwna trawa się teraz zrobiła tutaj. Pozbieramy sobie ten proszek. Okej, znowu gorąco. Stracimy szybko głód, jak jest gorąco. Dobra, pozbieramy sobie to tutaj. Tutaj jeszcze charcoala sobie zbierzemy. No i co, jesteśmy chyba gotowi do walki. Troszeczkę lasu spaliliśmy, ale będziemy mieli dzięki temu charcoala w opór dużo. No i co, idziemy walczyć z nim. Oła, sprzedał mi strzała, ile ja mu biję? Po 34, okej. Ała, ała, ała. Tutaj widzę, że się ze świnkami też bił. Okej. Raz. A, muszę uciekać szybciej. Ej, mam tylko 12 zdrowia. O nie, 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 nie. Ja zbrojki sobie nie założyłem, no tak. Nie chciałbym się wywalić, ale mogę teraz zobaczyć, czy on się leczy, czy nie. Dobra, nie leczy się, okej. Raz, dwa i ucieczka. Okej, dostałem, czyli jeden strzał mogę tylko mu zadać. Okej, rozumiem. Jeden i ucieczka. Jeden i ucieczka. O nie, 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 dobra. Jest lipa lekka, ale tylko lekka. Ogólnie to przetrwamy, damy radę. Dobra, walimy go na łeb. Nie no, jeden hit został, przecież tak blisko było. Jak to się stało, że mogliśmy to przegrać? Nie no, nie ma szans. Dobra, może za bardzo przykozaczyłem w tym ranie czy coś, ale <laughs> to jest niemożliwe. Jeden hit został, żeby go pokonać <laughs> i się nie udało. Nie no, co to ma być? Całkowicie tego nie rozumiem. Wydaje moje perspektywy na przejście tej gry oceniam na mizerne. Nie wiem, czy mogę tak mówić, bo to takie kiepskie słowo jest.
dno. Ale jest bardzo kiepsko. Żeby nie powiedzieć bardzo, bardzo kiepsko. Dobra, znowu bierzemy sobie tą postać, bo ona jest taką jakimś gigakozakiem. I robimy kolejnego runa. Oczywiście bierzemy sobie tą naszą sikierę, albo nie bierzemy tej sikiery. Kurde, nie wiem, czy to nam ona jest tam do czegoś potrzebna. Nie, no dobra, potrzebna jest. Musimy ściąć drzewo po to, żeby ogarnąć sobie ognisko, jak będziemy głodni. Dobra. Od razu sobie zbieramy trawę. W sumie robimy to co zawsze. Tutaj widzę, że już patyki jakieś leżą. Szkoda, że trafiliśmy akurat na biom, na którym patyki leżą na ziemi, a nie są na krzakach. Tak w ogóle dawno nie widziałem Juiceberry. Tak dosyć dawno. Widziałem to chyba w jakimś drugim czy trzecim odcinku. Jeszcze to nie wiem, czy to było na tym kanale, czy na poprzednim. A tak to w ogóle tego nie mijałem. No i co? Musimy podjąć kolejną próbę znalezienia oazy. Poprzednio wyszło nam to dosyć prosto. Tak właściwie to natknęliśmy się na nią przez przypadek. Teraz zakończy się to pewnie tak samo. Z tego co pamiętam, oazę znaleźliśmy na biomie, gdzie były kaktusy, więc teraz jeżeli znajdziemy biom, na którym są kaktusy, to będziemy go przeszukiwali całego, bo teraz nam się fuksu, że ta oaza była akurat przy brzegu, tam gdzie przebiegaliśmy, ale ja nie wiedziałem, na jakim biomie ta oaza się w ogóle respi, teraz już wiem, ale gdyby nam się zrespiła kawałek dalej od tego brzegu, to byśmy jej nie znaleźli niestety. Więc warto trzymać się tego, żeby jak znajdziemy taki biom, to szukać. Zastanawiam się jeszcze, czy powinienem pójść na dół, czy w górę. Pobiegnijmy może sobie najpierw na dół, bo nie wiem, czy ten świat się na pewno respi randomowo, czy nie jest tak, że na dole się respią jakieś biomy, u góry jakieś i po bokach jakieś. Nie jestem tego pewien, dlatego będę się po prostu psychicznie i mentalnie czuł lepiej, jak pójdę w dół, bo tam poprzednio było. I nie będę miał wrażenia, że kurde chyba, jak przez długi czas nie będę mógł tego znaleźć, że kurde chyba to jest po drugiej stronie i będę chciał zawrócić. Zresztą zobaczymy, ile mam na torczy. Dobra, mam na jakieś dwa torcze. Jeśli chodzi o ogniska, to też nie na dużo, ale powinno nam starczyć. Tutaj widzę żaby denerwujące, więcej żab denerwujących. Nie no, żaby są spoko, fajne te nogi, które z nich zawsze dropią, ususzone, wchodzą do zjedzenia. Dają chyba najwięcej z rzeczy, na których trzeba się najmniej napracować. Szkoda, że straciliśmy tego poprzedniego rana, no bo taki fajny las sobie podpaliłem. Mieliśmy fajne miejsce z pająkami, gdzie ich było dosyć sporo. Mieliśmy już tą oazę odnalezioną i to tak w sumie wyszło dosyć szybko, bo zajęło nam to chyba maksymalnie z jakieś 3-4 dni. Nie no, w 3 dni chyba wszystko ogarnęliśmy, tak. Oprócz spalenia lasu <laughs> i zdedania, bo spalenie lasu i dedanie było w tym odcinku. Ale widzę, że tutaj w tym lesie też mamy dosyć sporo pająków. Wiadomo, że nie jest ich aż tyle jak w poprzednim. O! Ale bitka.
Ale że macki się biją z świniami? Dobra, świnka chyba dostała wpiernicz. Nie będziemy im pomagać, one sobie tutaj niech spokojnie żyją w tej wiosce. Widzę, że mają tutaj 3 domki. Nawet więcej. Ej, ta wioska jest taka dosyć spora. Mają raz, dwa, trzy, cztery domki. Jeszcze tutaj gdzieś były dwa. Jeszcze tutaj są dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Sporo. Jeszcze całej nie odkryłem, bo lecimy na górę. Miałem biec przy brzegu, w ogóle całkowicie ten zapomniałem i zacząłem biec ścieżką. Lecimy znowu w poszukiwaniu oazy. Tutaj widzę pszczoły i kolejny domek świnek. W ogóle pszczoły na takim biomie, one zazwyczaj respiły się na takim najbardziej zielonym. Dziwne. Nie, aczkolwiek czekajcie, muszę sobie sprawdzić, ile trwa odcinek. 9 minut, okej. Bo nie pamiętałem po prostu, ile na poprzednim ranie zajęło nam bieganie. Czyli wychodzi, że ten odcinek trwa jakieś 4 minuty, 5, znaczy ten run. To wychodzi, że na <laughs> poprzednim ranie, na tym, na którym się wywaliliśmy, zajęło nam to jakieś 4 minuty. Znowu ta mucha tu przyleciała. Sorry, jak będziecie słyszeli, jak macham ręką, ale nie powinniście tego słyszeć. Ale to dla waszego dobra, żeby ta mucha nie poleciała do mikrofonu, bo wtedy może być lipa. O kurde. A ona taka dosyć duża jest. Nie wiem, czego ona tu szuka. Nie wiem, czy to nie jest taka mucha, bo ja mam ogólnie moskitiery w oknie. I jeżeli mucha lata na moskitierze, tak jakby wlatuje w nią cały czas i się zamknie okno, to ta mucha tak jakby jest uwięziona. A, ja otworzyłem przed chwilą to okno. Chciałem powiedzieć, że ciekawe, jak ona wysła szła i czy to jest czasami ta mucha, którą właśnie tam uwięziłem. Ale teraz sobie tak przypomniałem, że przed tym jak zacząłem nagrywać, to ja otworzyłem okno, czyli ją wypuściłem. Czyli za to, że ją uwięziłem, to ona teraz będzie mnie męczyć. O, widzę, że pająki są. Będzie odpłacała pięknym za nadobne, czy jakoś tak. Wow. Czyli co, mamy tutaj 4 bazy pająków. Nie jest to tak duże jak na poprzednim ranie. W ogóle nawet jak znajdziemy oazę, to jeszcze nie widziałem biomu z kamieniami. Dosyć kiepsko. Poprzednio zmarnowaliśmy tą szansę, że wszystkiego odszukaliśmy, znaleźliśmy kozy. Tamto mogliśmy o wiele lepiej wykorzystać. Na pewno moim błędem było to, że zapomniałem o nałożeniu zbrojki, którą miałem w ekwipunku. Trochę lipę zrobiłem z tym. Może... Jo lol, ile tu jest pająków? W sumie trochę sporo. Może jednak dobrą opcją był ten mod, żeby mieć dwa sloty na zbrojkę i na plecak, aczkolwiek nie wiem, czy to tutaj będę mógł znaleźć, raczej nie. Hełmy też nas przed czymś chronią, nie tylko przed ciepłem, ale jakiegoś defa dają. Tutaj raczej tego nie znajdę. Mam nadzieję, że zaraz jakąś macką mnie dostanę. Widzę, że ta mucha mnie atakuje. Ten biom bagnisty jest dosyć duży. Pierwszy raz spotkałem taki duży. Nie będziemy sobie biegli ścieżką, bo tak jak już wcześniej powiedziałem, będziemy się starali trzymać tutaj boku. Mam nadzieję, że mnie przez to jakaś macka nie zaatakuje. No, ale tak w ogóle jeszcze by the way, to zebraliśmy tylko jeden krzemień. Jestem pewien, że mieliśmy ich więcej.
I przez to nawet jak zaraz znajdziemy kamienisty biom, to nie będziemy mieli jak skraftować sobie kilofa. Trochę kiepsko z naszej strony, aczkolwiek na tych kamienistych biomach zazwyczaj jest dużo krzemieni, kamieni i złota porozrzucanych, więc możemy liczyć na to, że akurat jeden krzemień tam gdzieś będzie rozrzucony. Mam wrażenie, że te bagna tutaj są na całym tym półwyspie i wrócimy się po prostu do miejsca, w którym tutaj wchodziliśmy i będziemy cały czas przez bagna szli. Tam już widziałem, że się macki na nas szykowały, kolejne macki. Ej, tutaj jest ich dosyć sporo. Jestem ciekaw, co się stanie, jak pokonamy taką mackę, czy coś ciekawego z niej dropi, czy nic, nie wiem. Na razie nie będziemy tego próbowali. Też nie będziemy się starali zatrzymać na tym biomie. Kurde, pochodnia. Dlatego, że jeżeli się gdzieś zatrzymamy, a akurat obok nas będą te macki, to będziemy mieli lipę, lepiej sobie zrobić tę pochodnię, a ognisko rozpalić dopiero jak... O kurde. One to chyba nie są przyjazne. Ale one biją się z mackami, co? Ja myślałem, że oni to są takimi sojusznikami. To są w ogóle tacy jakby takie inne świnki, czy coś w tym stylu. O, dokładnie tak. Jak tutaj są głowy świnek na takich kijkach jakby powbijane, to w wiosce świnek są głowy ich powbijane. Tylko że nie pamiętam, jak oni się nazywali, ale mamy tutaj chyba biom z pustynią. Czy jednak intuicja mnie nie myliła i raczej tutaj sobie gdzieś znajdziemy zaraz oazę. Czekajcie, czy to na pewno jest biom z pustynią? No dokładnie tak, mamy jakieś czaszki. Psów póki co nie słyszę, ale na mapie widziałem, tak, mamy oazę, no i fajnie. Tyle mi było potrzebne do szczęścia. Z tego co widzę, to na oazie zawsze można znaleźć te same itemki. Czyli wędkę, kapelusz i śpiwór. Spoko. Dobra, to jest jaki jest nasz następny cel, jak już znalazłem tą oazę. Fajnie by było znaleźć biom, na którym są kamienie. Z tego co widzę, to może być z nim ciężko, więc może zaczniemy sobie dalej obiegać ten świat. Przynajmniej wiemy, gdzie jest oaza, więc jak coś, to mamy gdzie wrócić. Tutaj są tak jakby zaczątki tego kamiennego biomu, więc powinien on być gdzieś w pobliżu. Ale nie dam sobie za to rękę uciąć, że gdzieś tutaj będzie. Szkoda, okej, tutaj chyba... Nie no, dobra, to jest dalej ten biom tutaj. Biegnijmy sobie właśnie w tą stronę i może zaraz go znajdziemy, bo raczej wątpię, żeby w tym obszarze miał być jakiś inny biom, jakbym miał strzelać. Może mam błędne założenia i się na tym przyjadę, ale no trudno. Zaraz jak sobie dojdziemy do jakiegoś lasu, to postaramy się wyszukać jakiś krzemień. Okej, tutaj jest ślepa uliczka, dobrze wiedzieć, ale tutaj są kolejne bagna, naprawdę? Wow, duże są te bagna. Strasznie duże. Trochę kiepsko. Ale z tego co pamiętam, to na tych bagnach rośnie Kurde, gdzie to mogę skraftować? Fuck, znowu ta mucha przyleciała. Papirus czy coś takiego. Ale tym razem kus tutaj nie mamy. Dziwnie. Nie wiem, czy one się za każdym razem respią, ale na pewno one są potrzebne do skraftowania, znaczy ich rogi są potrzebne do skraftowania takiego jakby tornada, takiej broni, która strzela tornadem. I ta broń zabija na hita. Okej, patrzę na ten domek, czy to jest po prostu popsuty domek świnki, czy to jest właśnie domek tych takich dziwnych, ale to jest raczej domek tych takich dziwnych, a nie świnki popsuty. Tornado zabija na hita żywe drzewo, ale nie to żywe drzewo z takiego biomu, tylko żywe drzewo z tego takiego jakby wierzbowego biomu, czy taką wierzbę z okiem, którą spotkaliśmy na ten moment to chyba z 4 odcinki temu, ona jest na miniaturce, ale bez pewności nie dam sobie za to ręki uciąć, że to akurat było 4 odcinki temu. Kurde, troszeczkę przygodę sobie zrobiliśmy, że tak biegamy. Kiepskie jest to, że nie mamy za dużo jedzonka i możemy się na tym nieźle przejechać. Tutaj mamy świnki, ale obok nich raczej nic nie będzie. Aha, dobra, to jest jedna świnka, nie więcej. Ale spoko, postaramy się to obejść. Dobra, jednak jest ich więcej. Postaramy się to obejść, tak wiecie, na chillku i dotrzeć na biom. Czemu ona przed nami ucieka? Na ten biom, gdzie są jagody, bo to jest chyba jedno z najlepszych jedzeń. Tutaj mamy znowu bagna, ile ich jest? Ale są ricy, z których robi się papier, więc na kozaku, ale obeszliśmy, nie, no w sumie nie obeszliśmy, bo tam zostawiliśmy to. Prawie wszystko. Teraz musimy się zająć szukaniem biomu z kamieniami. Okej, tutaj jest już jakiś biom, ale to nie jest biom, na którym znajdziemy owoce. Kiepsko, mamy tylko 4 marchewki, one nam na za długo nie wystarczą. Bo 4 marchewki dadzą nam dokładnie, ojejciu, 50 głodu. No to kiepsko, będziemy mieli wtedy tylko 90, no i dalej będziemy potrzebowali 60 do fulla, czyli dosyć sporo, ale jeżeli tutaj zaraz znajdziemy jakiś biom z krzakami czy coś, żeby coś rosło, to sobie pozbieramy. Czekajcie, sprawdzę, ile odcinek trwa, bo wydaje mi się, że już powinienem go kończyć. Nie no dobra, dopiero 17 minut. Myślałem, że już jest z 20 coś. Nie będę kończył tego odcinka tak szybko, jeżeli już dopiero 17 jest, bo staram się tą średnią mieć na tych 20, pomiędzy 20 a 25, ale często zdarzają mi się też odcinki krótsze, takie jak 10 minut. Wczoraj mi się zdarzyło dodać, o kurde, tutaj będą fajne kokosy, więc możemy sobie... Znaczy kokosy, czemu zawsze mówię na to kokosy? Kasztany, albo to są orzechy takie właśnie, ej. Nie no, ale to wtedy całkowicie sensu nie ma, bo też są takie orzechy, które tak wyglądają. A co jeżeli to są te orzechy, a nie Czekajcie, ja to zaraz sprawdzę. Będę musiał coś mówić i mieć podzielną uwagę przez chwilę, ale na spokojnie, damy radę. Sorry, jak będę mówił chwilę bez sensu, albo że się nie będę ruszał. Nie no, ruszać się będę. Ale odpalany jest tłumacz właśnie, jest wpisywane Brichnut. I jest to, uwaga. Co jest? Aha, Birchnut. Kurde, źle napisałem, najgorzej. I mi się z... Bir to brzmi jak piwo. A to jest brzoza w ogóle. No to miałem rację, że to jest brzoza, ale całkowicie nie rozumiem sensu, dlaczego z brzozy miałoby wypadać coś podobnego do kasztana. Ale takiego jeszcze, wiecie, kasztana zamkniętego. Ale kasztany zamknięte wyglądają podobnie do takich orzechów zamkniętych. Dziwne to jest dla mnie. No nie wiem, nie wnikam, co autor miał na myśli. <laughs> Ale jak dla mnie to się całkowicie nie skleja. Okej, mamy kamienie, spróbujemy sobie pokopać. Nie mamy jedzenia, jest bieda straszna, ale dobra, na noc jesteśmy sobie w stanie rozpalić tutaj ognisko. To przepalimy sobie jedzonko, którego nie mamy wcale jakoś dużo, ale zawsze coś. I później w dzień chyba czegoś poszukamy tutaj w okolicy. Gdzie są jagody? Kurde, tutaj nigdzie... Co tu za świat tam się zrespił? Nigdzie w okolicy nie ma jagód, nic, zero. Ale powalona akcja. Zawsze ich jest mnóstwo. Ciekawe, czy znajdziemy jakiegoś bossa mechanicznego, bo chciałbym te trybiki w końcu, znaczy to są zębatki, podrobić. Zobaczymy. Wow, ale się najadłem tym w sumie. 100 głodów, w sumie 110. Kozak. Możemy sobie teraz pozbierać tutaj ten kamień. I co? Robimy sobie chyba pochodnie i lecimy dalej. Nie będziemy tutaj, wiecie, się zatrzymywali. Nic nas nie zatrzyma. Dobra, przy okazji możemy sobie się tutaj przebiec z pochodnią. O kurde, znowu ta mucha. Nie mam jak jej pogonić. Ale to wejście kopać już będziemy sobie w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć, jeszcze skraftujmy sobie może pochodnie na noc. No, tak jak już mówiłem, dzięki za oglądanie, zapraszam was na kolejne odcinki i siemano.